Teoria znaków w tarocie, czyli pan Racieniewski zahacza o semiotykę bardzo głęboko. Mhm. Czy pani dziekan chciałaby jeszcze coś dodać od siebie?
Tak, chciałabym dodać, że to jest mój dyplomat <laughs> i że jestem bardzo dumna i mam nadzieję, że w przyszłości oczywiście będzie pan kontynuował wykształcenie, być może nie w tym kierunku tak języka, ale, ale dalej. Mam nadzieję, że to też zachęci naszych studentów do rozwijania właśnie swoich, swoich pasji, bo jak Państwo widzicie, każde z wystąpień tak naprawdę było realizacją pasji ich przedstawiciela, tak zarówno pan, pan Jarek interesuje się tarotem, dużo się przy nim uczę w tej kwestii, <laughs> więc wymieniamy się tak wiedzą, on przedstawiam wiedzę merytoryczną, ja, a, my, a potem próbujemy to właśnie językoznawczo ubrać właśnie w odniesieniu do, do, do semiotyki, ale nie tylko, do różnych elementów szeroko rozumianego językoznawstwa również.
Dokładnie.
Panie Jarku, oddaję Panu głos, jeśli...
Dobrze. Tak, e, oczywiście dziękuję za zaproszenie i za to wyróżnienie, bo się nie spodziewałem, e, że zostanę na taką, na takie forum zaproszony. E, Od razu tutaj udostępnię mój. Ok, wszystko widać chyba. I tak, może zacznę. Teoria znaku, a, a tarot. Powiem szczerze, że od razu już tu jak mamy słowo tarot, wyobrażamy sobie w głowie tak, że, że to już jest jakiś konszakt z diabłem, tak, że to jest narzędzie szatana, że pewnie ja już jestem w coś powiązany, tak, <laughs> ale myślę, że tutaj ja się dobrze czuję, więc myślę, że też ja go nie biorą, <laughs> że tak powiem. I, i tak, to jest...
Bo złego diabli nie biorą.
<laughs> Tak, i powiem tak, że tak, hobbystycznie zajmuję się tarotem. Jest to moja pasja, tak jak czytanie książek, tak, tylko że jest trochę taka, trochę tematem takim tabu. I kiedy ktoś się dowiaduje o tarocie, od razu właśnie mówi, że, że coś jest nie tak, tak, od razu tu wyczuwam strach, od razu tutaj już niepokój, że coś, żeby nie mieć z tym kontaktu, zaprzestać. I rzeczywiście powiem szczerze, że jak praktykując to i stawiając niektórym osobom tarota, tak, jest coś takiego, że klasyczny tarot rzeczywiście ma taką symbolikę trochę przerażającą, jak na przykład wieża, diabeł, przeróżne tam są, po prostu one są bardzo takie, mają konotację taką bardzo negatywną i się w ogóle nie dziwię, że ludzie boją się tego po prostu. Więc ja na początku, korzystając z klasycznych kart, zauważyłem to po prostu, co, co od razu pomyślałem na tym, że coś trzeba zmienić. I od razu pokażę taką tar- talię, którą kupiłem i ona już od razu, to jest anielski tarot, to jest widać w lustrzanie, od razu też jest inaczej, inna, inna konotacja, ludzie troszkę bezpieczniej się czują i też pokażę po, po, później właśnie w prezentacji, jak to wygląda, trochę też porównam właśnie te, te karty klasyczne do tego tarota, który też jest tarotem, ale takim uznanym za bardziej bezpiecznym i gdzie ludzie po prostu nawet sami potem mówią, że to było przyjemne, że to nie było takie straszne. E, jeszcze tylko zamknę sobie tutaj. I tak, może na początku wyjaśnię krótko chociaż, czym jest teoria znaku. Teoria, jest to teoria języka rozumianego jako system znakowy, zajmująca się językiem w aspekcie jego racjonalności i sprawności w aktach poznania i komunikowania. I jest to również inaczej, teoria znaków jest inaczej nazywana semiotyką właśnie i semiologią, gdzie głównym przedmiotem zainteresowania właśnie jest znak, jego funkcje i wartości. I trzeba pamiętać, że tworząc komunikaty, musimy rozumieć język znaków, znaków, którymi chcemy, chcemy się posłużyć, tak? Musimy rozumieć, jak funkcjonują w kulturze, co oznaczają. A to jest właśnie rola, rola semiotyki. I semiotyka, ja przepraszam, bo właśnie mi zasłania cały ten nasz tak jakby ekran. Dobra.
Może pan sobie zmniejszyć albo
Zasłania mi nasz, o, o teraz, już właśnie teraz, teraz to robię. O, dobra, już teraz będę widział wszystko.
nas może pan sobie...
Właśnie to zrobię. <laughs> Właśnie to nie mogłem kliknąć, jak miałem o, otwarte. Semiotyka opiera się właśnie na trzech filarach. Znaku. Znak to utworzony przez człowieka, odbierany przez jego zmysły, na przykład słowo napisane, wypowiedziane, tak? I znakiem właśnie zajmę się za chwilę. Mamy kod, kod, system znaków, na przykład taniec, i każdy kod niesie ze sobą określone znaczenie, które oddziałuje na nasz sposób myślenia i działania. Wykorzystując kody komunikacji, w komunikacji musimy pamiętać o tym, że na przestrzeni dziejów one się zmieniają. To nie jest tak, że kod zostaje cały czas ten sam, tylko to wszystko się zmienia, ludzie po prostu staje się tak uniwersalny, zmienia się na przestrzeni właśnie wieków i jest inaczej rozumiane. No i mamy jeszcze kulturę. To jest struktura, w której zanurzone są właśnie znaki i kody. I używając określonych znaków w komunikacji, trzeba zrozumieć ich różne znaczenie w kulturze i tylko w ten sposób możemy właśnie świadomie zarządzić, zarządzać przekazem, tak, i uniknąć właśnie tych nieprzewidzianych wpadek w komunikacji. Teraz przedstawię takich dwóch twórców głównych, jeżeli chodzi właśnie o, o teorię znaku. Jest to Charles Peirce, to jest właśnie amerykański filozof i logik, on się głównie zajmował semiotyką oraz termin semiologia wprowadził tutaj Saussure, który mniej więcej w tym samym czasie, w którym, w którym tworzył Peirce. Więc to są takie dwie główne osoby, które, które tym się zaczęły zajmować. I teraz przejdźmy do znaku u właśnie Saussure. Tutaj mamy kontekst, który określa znaczenie. I przyjmij, przyjmijmy, że oznacznikiem będzie jabłko, tak? Jest to obraz, tak, jabłka. Jest, teraz możemy sobie wyobrazić, czy, jakie ma znaczenie, tak? Czy to jest na przykład znaczenie może mieć pokusy. Pokusa, czyli tutaj jeżeli chodzi o to jako owoc rajski, tak? Lub owoc używa, użyty do zatrucia na przykład Królewny Śnieżki, tak? Więc tu już mamy właśnie taką konotację. Każdy może sobie inaczej, tak, to znaczenie tutaj podjąć, tak? Jabłko może być też po prostu zwykłym owocem dla kogoś i nie mieć w ogóle żadnego <laughs> znaczenia, tak? Ale to właśnie jest, chodzi o to, że, że symbol ma bardzo dużo znaczeń, tak? Każdy może sobie to po prostu i na przestrzeniach to się też zmienia i każdy to, to może zauważyć. I ten schemat mi pozwolił przejść właśnie do, do moich takich działań w kwestii mojego licencjatu odnośnie tarota. Ponieważ tutaj jak to wygląda właśnie w kartach tarota, bo nie wszystkie, nie wszystkie symbole, znaki odpowiadają etymologicznym znaczeniom, które znamy z życia. I teraz właśnie przed, przedstawię takie trzy karty, gdzie największą taką różnicę możemy zobaczyć. Niekiedy widać to również w obrazie, tak, jak wygląda ten obraz, ale bardziej tu chodzi też znaczeniowo. I mamy na przykład kartę śmierci. Jest w odniesieniu do etymologii słowa i symbolu śmierci, wyobrażając sobie w ogóle symbol, tak, Widzimy, widzimy koniec życia człowieka lub zwierzęcia, tak? To jest takie po prostu konkret, koniec życia, ustanie procesów życiowych organizmu, definitywny koniec czegoś. Odczuwamy oczywiście strach i niepokój przed śmiercią, tak? Boimy się tego, chyba że ktoś czeka na to, no to to już jest coś, coś innego. No i ogólnie ta karta, widać, widać, wyobrażenie jest takie, że karta to kostucha, szkielet z kosą, czy tutaj, no tutaj ma flagę, tak, więc tu jest troszeczkę inne znaczeniowo, ale to mówię, to już zagłębiać się w każdą, w każdy symbol to już by było po prostu godzinami. Więc tutaj widać, że to jest właśnie kostucha, która przyszła po człowieka i ją, i tego człowieka zabiera. Ale jak to jest w tarocie, czy, czy, czy takie samo znaczenie ma? No właśnie okazuje się, że nie. W tarocie jest to symbol właśnie zmian, które zachodzą w człowieku. Odrodzenie, nowy początek, odrzucenie tego, co było. Jest oczywiście niepokój, który wynika ze strachu przed zmianami. Człowiek z reguły boi się zmian, jest przyzwyczajony do, do czegoś, co, co po prostu jest i może latami się ciągnąć i to jest dla niego po prostu e, wygodne, tak? Więc jest ten niepokój, jak ktoś zobaczy śmierć jako tutaj e, e, kartę, ale to jest po prostu strach nie przed śmiercią, czyli końcem, tylko przed tym, że musi coś zmienić ewentualnie, siebie czy, czy jakąś sytuację. Jest to oczywiście transformacja, no i też jest oczywiście karta odwrócona, ale ja tego nie stosuję w tych kartka, kartach swoich e, i, i dobrze mi z tym. <laughs> Jest to na przykład uparte trzymanie się przeszłości, więc to też jest takie znaczenie. Jako ciekawostkę powiem od razu, że tutaj mamy kartę śmierci. W tych kartach anielskich na przykład mamy e, zmienioną nazwę jako uwolnienie. Więc to też e, jest to zmiana, konotacja, tak, od razu czujemy pozytywną, e, jest to uwolnienie, czyli ktoś sobie myśli, o, od problemów, od tego, więc to też stawiając te karty od razu zauważyłem, że człowiek po prostu się mniej stresuje, tak, i, i nie ma wyobraźni e, właśnie odnośnie umierania na przykład, tak. Następną kartą jest karta maga. I tak samo wyobrażając sobie maga, tak jak mówię, korzystam z tarota, tak? Ktoś może mnie nazwać jakimś wróżbitą, jakimś magiem, który po prostu czyta w kartach przyszłość jakiś tam, tak? Jest to oczywiście konotacja negatywna, ktoś w etymologii, tak? Jest to człowiek zajmujący się magią, czarami, jest oczywiście niebezpieczny, skrywa tajemnice, czyni coś nadzwyczajnego, czyli coś niecodziennego, co, co człowiek po prostu się tego boi, tak? No i tak jak tutaj mówiłem, to są konszachty z diabłem, czyli coś, co jest bardzo negatywne, tak, według, według e, e, etymologii, ale e, nie jest tak według tarota, bo ponieważ tarot ukazuje maga jako nauczyciela, który dzieli się swoją wiedzą z innymi. Jest to badacz i uczeń nieustannie pogłębiający swoje umiejętności, mentor taki, który prowadzi człowieka przez życie, ponieważ on ma wiedzę. Na karcie na przykład możemy tą, tą wiedzę zobaczyć według tego, tych arkan, które leżą na stole, czyli arkana, tutaj mamy puchar, buławy, miecz i monety. To są takie właśnie cztery kierunki, gdzie świat się tak jakby na tym opiera. Więc on ma wiedzę, tak? I on się opiekuje ludźmi, tak? Powinniśmy czuć bezpieczeństwo, że kogoś mamy nad sobą, tak? Kto może nas prowadzić jako nauczyciel, tak jak mnie na przykład pani Kasia, <laughs> tak? Więc powinienem się czuć bezpiecznie, <laughs> tak. I następną, tutaj ostatnią już kartą jest na przykład wisielec. No i to, ta karta ogólnie już, sam obraz, tak, jest, to jest zupełnie coś innego, ponieważ w etymologii, wyobrażając sobie wisielca, to jest, to jest też tak samo jak śmierć, tak, zawieszony przez, za szyję, zazwyczaj zawsze za, za, za szyję, kara śmierci, ból, cierpienie, samobójstwo przez powieszenie, jest to bardzo negatywne, bardzo negatywne znaczenie. Każdy może sobie to wyobrazić i nie widzi nic innego, tak? Ale patrząc na ten obrazek, widzimy tak naprawdę, tą kartę, tak? Widzimy zupełnie coś innego. Człowiek jest zawieszony za nogę, więc to już jest coś innego. On nie jest skrępowany, tak jakby, nie widać tutaj, ale ogólnie czytałem właśnie w teorii, że on nie jest skrępowany z tyłu, więc on, on według tarota, on sam się do tego przyczynił i nie widać w jego oczach, w jego, na jego twarzy, tak, bólu, cierpienia, że coś jest nie tak. I właśnie ta poza, w jakiej się znalazł, jest dobrowolna, a więc jego poświęcenie jest niewymuszone. On się sam poświęca, żeby zawieszyć działania, stagnację, wpaść w stagnację, żeby zgłębić swoje wnętrze. To jest na ten temat. To, to chodzi o to, żeby zatrzymać się i pomyśleć, aha, no coś, coś, muszę coś więcej wiedzieć, na, na przykład na jakiś temat, czymś się bardziej zająć, tak, zająć, pogodzi, pogodzić się z losem, tak, że, że cierpliwie poczekać, przejść coś, tak. To jest też osoba oczywiście pogrążona w myślach, więc nie ma w ogóle tutaj konotacji um, negatywnej i jak i również w, w moim właśnie w tym tarocie, który używam, jest na przykład, to jest karta, a już przy, przy, przebudzenie. O, to jest karta nazwana nie wisielec, tylko karta piętnasta, To jest karta, tak, przebudzenie, czyli przebudzenie, czyli tak jak tutaj jest mowa, czyli przebudzić się z, z tego, że coś jest nie tak, żeby zatrzymać się na, przy jakiejś sprawie i trochę przy tym przysiąść i przebudzić swoje tak jakby ja. Więc to jest zupełnie też coś, coś innego. I teraz przyszedł na przykładowy rozkład kart. To są karty właśnie z, z, z tarota klasycznego, więc już od razu widzimy, jak, jak są przedstawione, tak, te karty. Są, człowiek, dobrze, jest świat, który wygląda przyjaźnie, ale są karty, które naprawdę mogą przerazić, że o, już coś jest nie tak. I rzeczywiście te karty tak mówią, wróżąc, wróżąc z tymi kartami klasycznymi zauważyłem, że to są po prostu takie niekiedy konkrety, z którymi nie, nie każdy chciałby po prostu konkurować i, i lepiej po prostu trochę zatrzymać takie, że straszyć po prostu ludzi, tak? Więc przechodząc do tego mojego tarota anielskiego, nie ma na przykład wieży, tam też jest inna karta, to jest coś, co trochę uspokaja i tak zauważyłem w kartach, że zazwyczaj jak czytam z kart, to mówię to, co już ludzie to wiedzą, tylko nikomu nie mówią. I oni po prostu nie, nikt im tego na głos nie powie. Więc jeżeli usłyszą od kogoś, kto go, ich nie zna i powie, że e, nad czym się boryka i żeby po prostu on wie, co zrobić, tylko żeby to po prostu zaczął działać i tym podobne, to też to inaczej troszeczkę działa. No ale przejdźmy właśnie do tego rozkładu. E, jest to rozkład trzech kart, e, podstawowy, tak? E, I tu stosujemy pytania, na które chcemy uzyskać szybką odpowiedź i które nie wymagają głębszej analizy. I jest najczęściej pierwsza karta, czyli tutaj wieża, mówi nam o przeszłości, druga o teraźniejszości, trzecia o przyszłości, a więc daje nam odpowiedź o tym, jaki będzie rezultat sprawy, która nas po prostu interesuje. I przypuśćmy, że na, na postawione pytanie, co dalej z naszym związkiem, wylosowane zostały następujące karty: wieża, diabeł, świat. Wieża, to ta karta pokazuje, że, że przeszłość związku wyglądała bardzo burzliwie, że coś tam miało się takiego stać, że, że nie jest zbyt, zbyt właśnie bezpiecznie. Sama karta właśnie, już patrząc na kartę, ukazuje wybuchowość sytuacji, tak? Tak w cudzysłowie wybuchowość. Od razu możemy tutaj stwierdzić wieża Babel, tak? Czyli coś, co, co nie jest w tym znaczeniu dobre, tak? Coś się dzieje, coś, coś złego. Następnie mamy kartę diabła. Strasznie dużo pada w ogóle słowo diabeł w, tym, w tej prezentacji, <laughs> więc teraz mówię, ale no mówię, to jest właśnie językoznawstwo. Karta pokazuje, i tutaj na przykład karta diabła w talii klasycznej pokazuje toksyczne relacje między obojga. Tutaj właśnie jak widać pokazuje złe emocje, uzależnienie od seksu i potrzebę wzajemnego kontrolowania, tak jak tu widzimy na przykład łańcuch, tak? Więc to jest związek, który działa właśnie na kontrolowaniu. I, i ostatnią kartą jest karta świat. Jest ogólnie karta świat to jest w tarocie, ona wspaniale rokuje, tak, w, w innych pytaniach. Tutaj natomiast jako ostatnia karta Wielkich Arkan mówi o, jednak o zakończeniu związku, o rozstaniu, ze względu na to, że to jest karta świat, czyli zacząć, trzeba coś zacząć nowego, idziesz w świat, tak, ktoś może wyjechać na przykład za granicy i, i tym podobne. I tak, kończąc, właśnie tutaj kończąc to, rozkładając ogólnie karty, hobbystycznie karty oraz tworząc pracę licencjacką właśnie na ich podstawie, zauważyłem właśnie pewną zależność, którą też pani Kasia mi tak trochę podsunęła, później dopiero ją zauważyłem, a mianowicie chodzi o magiczną, magiczną funkcję języka. Czyli tutaj mamy właśnie kreowanie otaczającej rzeczywistości, wpływania na jej kształt poprzez symbole i znaki. I dokładnie i mamy te symbole, czy też mówimy, słowo ma jakiś symbol i my już od razu możemy sobie wyobrazić jakiś tak scenariusz, ale chciałam też udowodnić, że nie, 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 diabeł, nie taki diabeł straszny, jak go malują, tak, czyli chodzi mi tutaj o karty tarota, że są karty, które po prostu wyobrażają coś, co człowiek od razu ma klapki na oczach i mówi, że to jest to i koniec, bo tak był właśnie uczony, tak zawsze było, a tutaj właśnie na przestrzeni wieków to właśnie karty, karty mają inną, inną, inną symbolikę. Więc z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i, i dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.